T V Podkarpacie kropka P L.
Na początku lipca w Urzędzie Miasta w Sanoku zorganizowano konferencję prasową, podczas której podjęto dwa istotne dla sanoczan tematy: budowę Galerii Sanok oraz zamianę wierchów na grunty przy ulicy Stróżowskiej. Na informacje przekazane przez burmistrza Wojciecha Blecharczyka odpowiada Jan Fuks, ekonomista i lokalny przedsiębiorca.
Na zorganizowanej przez burmistrza Blecharczyka konferencji prasowej padły pod moim adresem zarzuty dyskredytowania jego osoby oraz działania w celu odstraszenia inwestorów zainteresowanych Sanokiem. Przy czym ja podaję fakty, a burmistrz je ocenia w sposób dla siebie wygodny. Tworząc uzasadnienie swoich decyzji, burmistrz posuwa się do kłamstw, przez co wprowadza społeczeństwo Sanoka w błąd. Nieprawidłowa jest informacja podana na konferencji prasowej o tym, że inwestor prywatny zainwestował do spółki Galeria Sanok kwotę dwadzieścia siedem milionów złotych. W mediach podawał burmistrz kwotę dwadzieścia pięć milionów złotych. Przy czym i jedna, i druga kwota jest nieprawidłowa. Otóż inwestor prywatny, wspólnik burmistrza, zainwestował do spółki jedynie trzy i pół miliona złotych, przy czym ta kwota została wpłacona z kilkumiesięcznym opóźnieniem, dokonanym zresztą za zgodą burmistrza, i w niedługim czasie została ze spółki wyprowadzona. Gdzie, komu i na co udzielono wsparcie finansowe, o tym doskonale wie, albo przynajmniej wiedzieć powinien, powinien burmistrz Blecharczyk. Szkoda, że na konferencji prasowej tą wiedzą rzetelnie się nie podzielił. Perfidnym kłamstwem burmistrza jest przekazana informacja, że miasto zapisało w umowie spółki o tym, że decyzje w sprawach istotnych podejmowane są większością dwóch trzecich lub trzy czwartych głosów. W umowie spółki takiego zapisu nie ma. Szkoda też, że burmistrz nie odniósł się do faktu, dlaczego przekazując nieruchomość do tejże spółki nie zabezpieczono kontroli nad dalszym losem tejże nieruchomości. Ja chciałem zwrócić uwagę, że działanie, które jest dokonane z udziałem pana Fronca w spółce Galerii Sanok, jest powieleniem działania, jakie kilka lat temu miało miejsce w przypadku P S S w Sanoku. Ta spółdzielnia wniosła do spółki założonej z tym samym panem lokal pod nazwą Restauracja Alfa i po kilku latach utraciło całkowicie tą własność. Tenże pan Frąc niedawno wystąpił do Rady Miasta Stalowej Woli z wnioskiem o podjęcie uchwał w sprawie budowy galerii w tymże mieście. Dwa dni przed uprawomocnieniem się tej uchwały Rada Miasta Stalowa Wola zorientowała się o przekazanych mylnych informacjach i anulowała swoją decyzję. Fakty te świadczą o tym, że wybór osoby prywatnej do, jako partnera do założonej spółki nie był najszczęśliwszy w przypadku burmistrza Sanoka. Burmistrz Sanoka od dłuższego czasu okłamuje społeczeństwo, przekazując mylne informacje wskazujące na uzasadnienie zawiązania tejże spółki. Przede wszystkim informacje przekazywane dotyczące zamierzenia inwestycyjnego są radykalnie inne niż przekazuje burmistrz. Sal kinowych miało być cztery, nie będzie. Parkingów miało być trzysta, będzie sto dwadzieścia. Na konferencji prasowej burmistrz wskazał, że będzie dwieście osiemdziesiąt. Otóż między trzystoma miejscami parko-, parkingowymi a stu dwudziestoma istnieje szalona różnica. Dla burmistrza, który rzekomo ma wpływ na losy spółki, jest bez znaczenia, że powstaje o sto osiemdziesiąt miejsc parkingowych w sytuacji, gdy ten sam burmistrz stwierdza, że w mieście brakuje dwa tysiące miejsc parkingowych. Otóż jaka to jest różnica, jakie to ma znaczenie dla spółki, to warto wiedzieć, że jedno miejsce parkingowe kosztuje olbrzymią kwotę. Niewybudowanie stu osiemdziesięciu miejsc parkingowych to jest dla spółki oszczędność czternaście milionów złotych. Łatwo to policzyć, jeżeli się weźmie parametry budowy parkingu wielopoziomowego, jaki burmistrz wybudował w Sanoku. Sprawą, która tutaj ma znaczenie w tym temacie, jest też to, że inwestor prywatny, budując Galerię Sanok bez pomocy burmistrza, i tak miałby obowiązek wykonać miejsca parkingowe. Otóż w Sanoku istnieje taki, takie prawo, że osoba, która chce wybudować choćby najmniejszy lokal handlowy, ma obowiązek zapewnić określoną ilość miejsc parkingowych. I tutaj wsparcie burmistrza w zakresie powstania miejsc parkingowych jest tylko czystą propagandą. Inwestor zrobiłby to bez pomocy burmistrza. Drugim tematem, który uzasadniał działanie burmistrza w kierunku założenia tejże spółki Galeria Sanok, było powstanie tunelu dojazdowego pod ulicą Jagiellońską.
Ten tunel nie powstał, nie powstaje i moim zdaniem nigdy nie powstanie. Informacje burmistrza przekazywane na Radzie Miasta budzą niepokój, jeżeli ich się zestawi i porówna w czasie. Otóż w dwa tysiące dziewiątym roku na sesji Rady Miasta burmistrz powiedział: w przyszłym roku będą projekty gotowe, rozwiązanie drogowe, tunel pod Jagiellońską mógłby być rozpoczęty wcześniej. Jest to nieustalone, ale najpóźniej na wiosnę przyszłego roku wszystko będzie budowy i teren budowy, plac będzie rozpoczęty. W dwa tysiące dziesiątym roku burmistrz informuje szanowną Radę. Zacznie wyrastać od drugiego kwartału przyszłego roku, przy czym yy, zacznie się coś dziać z wybieraniem tunelu pod samym Okopiskiem. Jest to zasadne z prostego powodu. Nawet plac budowy łatwiej byłoby dojeżdżać i wyjeżdżać. No do dzisiaj nie dojeżdżają ani nie wyjeżdżają. W kwietniu tego roku spółka posiada kompletną dokumentację tunelu dojazdowego pod Jagiellońską. Trwa postępowanie o wydanie pozwolenia na budowę. Miesiąc później burmistrz informuje, że do miasta dotarł wniosek o wydanie opinii środowiskowej na budowę tunelu. A więc wszystko jest postawione na głowie. A najgorsze jest to, że budynek, który jest budowany, nie jest przystosowany do włączenia go do ruchu samochodowego z tunelu, nawet gdyby kiedyś powstał. Drugim tematem, który był poruszany na konferencji prasowej, to jest sprawa kombinacji związanej z zamianą stadionów. Główny problem nie dotyczy tego, kto buduje, co buduje i jak będzie budował, ale ceny stadionu przy ulicy Stróżowskiej, która miała być wniesiona i rozliczona w tejże kombinacji finansowej. Otóż burmistrz przekazał Radzie, że cena tego stadionu przy Stróżowskiej ustalona zostanie na poziomie trzy miliony dwieście tysięcy złotych. Ja kilka lat temu, będąc prezesem w Zakładowym Klubie Sportowym Stal Sanok, napisałem wniosek do burmistrza Blecharczyka z prośbą o bezpłatne przejęcie od klubu tej nieruchomości. Wiązałoby się z poniesieniem wówczas kosztów przez miasto w wysokości dwieście tysięcy złotych, bo takie było zapisane obciążenie w hipotece. Na to pismo nie było żadnej reakcji. Burmistrz Blecharczyk wśród tych różnych zarzutów kierowanych pod moim adresem kilkakrotnie zarzucał, że takiego pisma wniosku nigdy nie dostał. Otóż ja mam ten wniosek skierowany do burmistrza. Pierwsze zdanie przeczytam. Zwracam się z prośbą o rozważenie możliwości przejęcia nieodpłatnie przez miasto Sanok prawa wieczystego użytkowania nieruchomości położonej w miejscowości Sanok przy ulicy Stróżowskiej, składającej się z działki i tak dalej. A więc burmistrz kłamie w żywe oczy. Chciałem też zwrócić uwagę, że po kilku latach braku zainteresowania w chwili obecnej burmistrz przeznacza na, za tą nieruchomość kwotę trzy miliony dwieście złotych. Jak wspomniałem, nie wiadomo kto, gdzie, kiedy i z kim tą kwotę ustalił. Osoba, która jest właścicielem y, prawa użytkowania wieczystego tej nieruchomości w chwili obecnej, inwestor z Radomia, potwierdzał to na konferencji prasowej, że za tą działkę zapłacił poniżej dwóch milionów złotych. Burmistrz ma doskonale dobrą wiedzę w tym zakresie. Otóż ta osoba zapłaciła w czerwcu z tytułu wy-, wyrównania wierzytelności zapisane w hipotece około półtora miliona złotych, a wcześniej do stali wpłaciła kwotę sto tysięcy złotych. Łącznie jest to kwota milion sześćset tysięcy złotych. Dokonanie transakcji w lipcu czy w następnym miesiącu to jest prawie ten sam okres obrotu nieruchomościami. Za kwotę dwukrotnie większą u każdego rodzi pytanie, dlaczego? Bo zwłaszcza, że ten sam inwestor z Radomia, obecny właściciel, przyznaje, że dla niego ta działka w chwili obecnej jest bezużyteczna. A więc moje zarzuty co do tego, że ta cena trzy miliony dwieście jest nieprawidłowo ustalona, potwierdzają się na każdym spotkaniu i wyjaśnieniu, jeżeli się dotrze do konkretnych faktów. Chciałbym jeszcze nawiązać do tego, co miało miejsce w ostatnim okresie. Podobno ten inwestor z Rzeszowa, pan Misiołek i Podgórski, wycofali się z tejże inwestycji. To też świadczy o tym, że ich oferta nie była poważna. Inwestorzy, którzy decydują się na inwestycje rzędu stu milionów złotych, to jest poważna inwestycja, nie bawiliby się w drobne problemy związane z zapłatą określonej kwoty, czy też jakimiś zarzutami kierowanymi zresztą nie do nich, tylko pod adresem działania burmistrza. A więc to jest wszystko y, świadczące o tym, że y, podejmowane działania w zakresie pozyskania inwestora, zagospodarowania nieruchomości y, są niepoważne i niefachowo robione.
T V Podkarpacie kropka P L.